Drodzy widzowie, przed nami misja ratunkowa. Nawet najlepiej zaplanowana misja może się zakończyć niepowodzeniem. Incydent w punkcie kontrolnym kosztował życie całą naszą drużynę, ale to nie może przeszkodzić ci w dokończeniu misji. Ostatnia wiadomość od naszego agenta była wysłana z okolic miasta Ajiw, zbudowanego dookoła fortu na pustyni, obecnie okupowanego przez Niemców. Jeśli nasz agent został faktycznie przez nich porwany, to właśnie to miejsce jest idealne do przetrzymywania i przesłuchiwania majora Grillo. Jego plan opuszczenia miasta jest bardzo szczegółowy, więc na pewno będzie wiedział, jak bezpiecznie uciec. Z odrobiną szczęścia uda się wam wypełnić misję majora, którą jest zniszczenie dział 88 mm osłaniających port. Znajdź agenta. Kontaktowaliśmy się z nim tylko niecały tydzień, ale Niemcy i tak zdążyli odkryć, kim on jest. Prawdopodobnie chcą go wysłać do Berlina na pełne przesłuchanie. Major przejmie dowodzenie, kiedy go uwolnisz. Zna teren i drogi ucieczki, więc chroń go i słuchaj jego rozkazów. To nie jest łatwa misja. Powodzenia. No i drodzy widzowie, kontynuujemy. Ruszamy przed siebie. Jak widzicie, Niemcy ładują naszych kolegów. W tym czasie możemy, drodzy widzowie, przejść tędy i trochę ich zaskoczyć. Uwaga, tam na balkonie był kolejny. I okej. Reszta uciekła tutaj. Starczy się wcelować. No. Nie wiem, czy zauważyliście, ale przeciwnicy dzielą się na różne rodzaje. I na przykład ci podstawowi są dość prości, ale na przykład już taki jakiś oficer w czapeczce, no to już jest trudniejszy przeciwnik. I na niego zazwyczaj trzeba więcej strzałów. Amunicja. Dobra, mam tylko jeden nabój, tego wystrzelmy. I słuchajcie, tutaj nic nie ma. Tam jeszcze nie pójdziemy. Jest zamknięte. Wychodzimy na górę. Tu mamy pistolet maszynowy MP40, przyda nam się. A drugi jest dla naszego przyjaciela, majora Grillo. Panie majorze,
Thanks. They would have killed me for certain.
dzięki, oni na pewno mnie zabili.
Stick close to me at all times.
Trzymaj się blisko mnie cały czas. Bierze broń i ruszamy. Jak powiedział, musimy się go trzymać blisko.
Let's get going, Lieutenant.
Niestety on może zginąć, drodzy widzowie, więc tutaj naprawdę nie ma żartów.
Look alive!
Musimy go osłaniać. I lepiej nie zbaczać z trasy. Tu mamy apteczki. Dla mnie i dla niego. Mi nie potrzeba. Więc ruszamy dalej. Panie majorze. Muszę tu podejść, żebyś ruszył dalej. No dobrze. Niechaj będzie. Nie zapominajmy, gra z 2002 roku.
The documents and explosives I had were confiscated.
Moje dokumenty i ładunki wybuchowe zostały skonfiskowane.
To recover them, or this mission is lost.
Musimy je odzyskać, inaczej ta misja jest spisana na straty.
They're probably in the Commandant's office.
Prawdopodobnie znajdują się w biurze dowódcy. Pewnie i tak. Byłoby dziwne, gdyby pozwolili więźniowi mieć przy sobie ładunki wybuchowe, nie? Zostały skonfiskowane. Proszę, jak gościu przenika tutaj po kryjomu. Kolejna apteczka, jakby nam była potrzebna. Na szczęście nie jest. Żadnych z tych bocznych drzwi nie da się otworzyć. I okej. Ciężarówka ruszyła dalej.
Shooting the spotlights will get their attention.
Strzały w reflektory zwrócą ich uwagę.
It's best to just avoid them.
Najlepiej po prostu unikać światła. Jest tu jakaś myśl, to fakt. Zapiszmy sobie. Ale powiem wam szczerze, jeżeli tylko jest taka możliwość, lepiej się ich pozbyć. Wtedy będziemy mieć spokój na dłuższy czas.
Stick close, Lieutenant, and I'll find a way to avoid detection.
I jeszcze jeden. Okej. Pyk, pyk i pyk. Mamy spokój.
Got their attention.
Dobra. I możemy, drodzy widzowie, ruszać. Panie majorze, czy pan idzie z nami? Nie. Musimy do niego podejść. I dopiero wtedy ruszy. No cóż, niby to my idziemy za nim, ale to jednak on idzie za nami. Dobra. Dobra, musimy go osłaniać. Nie możemy zbaczać z trasy. On się umie wpakować w kłopoty, szczególnie tutaj właśnie. On tu lubi wejść za róg i dostać od tego wroga.
Okay, we found the documents. Now let's get the explosives.
Dobrze, znaleźliśmy dokumenty. Teraz chodźmy po ładunki wybuchowe. Okej. Na górę, rozumiem. Dobrze.
You know exactly what we want to know. The sooner you tell us, the easier.
I think you will find
O kurczę, szybszy od nas był. Bardzo ładnie, panie majorze. Proszę przodem.
Lieutenant, it sounds like they've got more Allied prisoners.
Poruczniku, wygląda na to, że mają tu więcej alianckich więźniów. Tak, mieli dwóch. Na ciężarówki ich ładowali, widzieliśmy to.
Ja, der Gefangene muss umquartiert werden.
Dobra, kolega tam zostaje na górze.
Wir setzen das Verhör später fort.
Tu są granaty, nie przydadzą się. Dobra, słuchajcie. Idziemy w poszukiwaniu tych jeńców. Najpierw pójdziemy na dół. Na dole mamy ładunki wybuchowe. A ten ładunek podnosi sam major. Panie majorze.
Here they are.
Proszę bardzo.
Let's go!
Chodźmy. No to idziemy. Trzeba przyznać, dobrze idzie. Dobra, idziemy uratować jeńców. Panie majorze, pan nie idzie jeńców uratować? Chodźmy. Nie bądźmy tacy. Za uratowanie jeńców jest medal. Idziemy na górę. <laughs> No i proszę, jest nasz przyjaciel.
You saved my life, sir.
Uratował pan mi życie. No tak. Tak było. Bierz karabin i chodź z nami, odwdzięczysz się. Wiesz, majorze, nie można swoich zostawiać. Dobrze, i idziemy. Drodzy widzowie, póki idziemy, to taka jeszcze jedna sprawa. Będziemy odcinki nagrywać misjami. Jedna misja, jeden odcinek. Nie wiadomo ile potrwa, tyle ile potrwa, tyle potrwa. Jeden odcinek, jedna misja. Kończymy misję wstępem do kolejnej misji. Dzięki temu możecie sobie sami przeczytać na koniec odcinka, co nas czeka w kolejnym. A? Takie wiecie. Takie w następnym odcinku, nie? Słuchajcie, tędy też można przejść. Zapiszę sobie. Co by nasi w tym czasie coś głupiego nie zrobili. To jest taki mały bunkielek, tam jest apteczka. Proszę, w tym czasie <laughs> agent SAS został zabity. No i to jest to, o czym mówiłem. Ale tamten korytarz, którym szedłem, prowadzi w tą stronę. Tu można wejść w ten bunkier i tam właśnie wyjść. Kto cię zabił tutaj, co? Opowiadaj. Zostawiłem cię tylko na chwilę.
We'll have to blow that gate.
Set a charge.
Musimy wysadzić bramę. No dobra, zróbmy to. A chłopaki, uciekamy, uciekamy, żebym nie musiał was zbierać. Mówicie, że tyle wystarczy? No i okej. Cel misji został wykonany. Wysadź działo flak 8 mm. 88 mm. Kolejny cel misji. Dobra, teraz ciach.
There they are.
Skąd? Skąd ty wyszłeś? No, zaskoczył mnie. Nie spodziewałem się. Myślałem, że tylko tam będą. Ale nasz przyjaciel nas uratował, widzicie? My uratowaliśmy go. On uratował nas. Ta współpraca się opłaca. Generalnie nienawidzę eskortować ludzi. Wolałbym sobie sam przechodzić. O, ten chodzi za nami. Widzicie, to jest takie ten. Major jest wyższy stopniem, więc my idziemy za nim, a ten jest niższym od nas, on idzie za nami. A major zaraz zginie, bo jest idiotą. Dlatego w tej grze trzeba często zapisywać. Dobra, słuchajcie, coś na bliższą odległość weźmiemy. Musimy uratować majora. Co ja strzelam? Wydawało mi się, że to był. No i pięknie. Nie?
Fire.
Ktoś tam jeszcze był? Kogo ty strzelasz? Halo, halo, on już nie żyje, spokojnie, kurde, panowie, poniosło was, widzę, że nerwy się udzielają każdemu.
We need to destroy these Flak 88s. I'll take care of this one.
No to uciekajcie, uciekajcie.
You get the other.
Dobra, ja jeden, ty drugi.
I'll cover this area.
Współpraca. Dobra, mistrzu, ty osłaniasz tą arenę? Dobra. To my idziemy z majorem dalej. Fajnie, osłaniasz zniszczone działa. Faktycznie jest co osłaniać, jest co osłaniać.
The Afrika Korps motor pool is up ahead. Use the rest of the explosives and sabotage as much as you can.
Pojazdy Alpha Corps są niedaleko. Wykorzystaj resztę ładunków wybuchowych i uszkodź ich jak najwięcej.
In the meantime, I'll get some transportation for us.
W międzyczasie zdobędę na nas jakiś transport.
Good luck, Lieutenant. I'll see you soon.
Powodzenia, poruczniku, niedługo się spotkamy. Cel misji został wykonany. <laughs> Haha. Kolejna misja za nami, drodzy widzowie. Wstęp do kolejnej, już w następnym odcinku. Hej!